Numerem 17. Tuż za nim z numerem 16 Andrzej Papamichaliuk. Zwycięzca.
Robiłeś tuż przed metą, ale nie zdradzę tego, jeżeli masz życzenie, to już o tym opowiedzieć sam.
Nie, no zostawmy ściganie dla mnie i wrażenia z tego, będę opowiadał i przejdę już na zasłużoną emeryturę. Ale drugi czas, proszę Państwa, to zawodnik z numerem 4. No to tutaj zejść poniżej dwójki spora różnica, to oną emeryturę. Ale drugi czas, proszę Państwa, to zawodnik z numerem 4. Czwóreczka. Mariusz Bełkowski to Subaru. Trzeci zawodnik ukończonego sezonu. Sami swoje, no zobaczymy. No i
Jeździło się rewelacyjnie, trasa jest po prostu super. Tak naprawdę no, rozkręcamy się z wyścigu na wyścig, tak, za każdym razem udaje się poprawić czas, więc fajnie. No co, no dzisiaj dalej próbujemy, że tak powiem, atakować, atakować, żeby był jak najlepszy czas. Wszystko super, no mieliśmy mały, mały problem, bo pasek z alternatora zleciał, ale to już widzę, że prawie gotowe, więc jedziemy, zasuwamy dalej.
Na tym pierwszym treningu dzisiaj 12 czas. Powiedz, czy liczysz na lepszy wynik w wyścigu?
Tak naprawdę zobaczymy, no, podchodzę z dużym spokojem do wszystkiego, tak, bo jest to nas na pewno pierwszy start. Natomiast myślę, że czas powinien być lepszy, bo ostatnie dwa łuki jechałem już 90 na godzinę, bo po prostu no nie miałem doładowania, tak, bo straciłem prąd, w ogóle auto już przestało jechać, więc jest szansa, żeby było lepiej, no.
Twój samochód to już w tej chwili niestety rzadkość na polskich trasach. Powiedz o nim kilka słów.
Pewnie, to, że tak powiem, zewnętrznie jest to prawie 90, no prawie 100% odwzorowanie samochodu, który w latach 80. Startował w Mistrzostwach Świata. Auto jest tutaj w tej chwili przygotowane do klasy Open Plus 2000. Na razie na dotarcie takie 400 koni, zawieszenie Öhlins z przodu i z tyłu, hamulce Alcona. Masa około tam 1220-30 kg.
Czego
Pa, nie ma.